Moja obecność wynika tutaj z niezadowolenia naszych mieszkańców Brodnicy z funkcjonowania Straży Miejskiej. Mogę to udokumentować, nawet wczoraj była przeprowadzona ankieta na forum brodnica.net. Są wyniki jednoznaczne, prawie 90%, proszę bardzo. 90% mieszkańców jest za zlikwidowaniem Straży Miejskiej. Myślę, że dzieje się tak, ponieważ Paweł.
Panie Piotrze, powie pan Pawle, ile ludzi głosowało?
No, była to ankieta przeprowadzona w jeden dzień, tam jest chyba 271 osób.
281.
Dobra, ale niech pan Paweł Szramka.
Nie, ale to ja przepraszam, że się wchodzę, to trzeba by jednak ustalić, jaka to jest populacja mieszkańców, bo mamy tutaj przedstawicieli stron internetowych i może ustalmy, ilu mieszkańców korzysta właśnie z takiego przekazu, bo mi się wydaje, że takie stwierdzenia, że 90% mieszkańców jest zainteresowanym likwidacją straży, to jest zbyt daleko posunięte.
To jest.
Tu trzeba ustalić populację, jaka korzysta z tych stron internetowych i wtedy dopiero możemy mówić o liczbie mieszkańców, która jest ewentualnie za zlikwidowaniem
Tak jest. Dlatego ja zazwyczaj. Dobrze, że neguję to, nie? To jest.
Dobra, ale proszę Państwa, ustalmy tak.
tej Straży Miejskiej.
Niech się wypowie Paweł Szramka, a potem będziemy mieli do niego uwagi, zastrzeżenia, ewentualnie jakieś pytania i ten. Ja rozumiem, że no tutaj może przesadził rzeczywiście, ale to dajmy mu się swobodnie wypowiedzieć. Jak skończysz, to powiesz, że skończyłem i faja. I będziemy kontynuować dyskusję.
Oczywiście chodzi o 90% tych, którzy przez ten
No.
To
jeden dzień zainteresowało się tym tematem.
90% respondentów może ustalmy, to no dokładnie, żeby to było fachowe.
O, dokładnie. Dobrze, ustalmy tak. Ale też nie ulega wątpliwości, że więcej osób jest niezadowolonych. Faktem tego jest ilość osób, która polubiła profil Stop dla Straży Miejskiej w Brodnicy. Jest to liczba ponad 1100 osób, więc myślę, że jest to już spora liczba. No i też komentarze, które ukazują się pod praktycznie każdym artykułem, czy to w prasie internetowej, czy też właśnie na profilu. Są to komentarze negatywne bądź wręcz wyrażające gniew co do Straży Miejskiej z tego, jak ona funkcjonuje. Ludzie często mają pretensje, że praktycznie nie widzą strażników miejskich, że mieszkają kilka lat w Brodnicy, a jeszcze nie widzieli strażnika miejskiego patrolującego ulicę, czy nawet przejeżdżającego samochodem. Są zastrzeżenia co do czystości w mieście, jest mnóstwo odchodów psich i to nie tylko na obrzeżach miasta, ale też bezpośrednio wokół rynku, na ulicach, które sąsiadują z rynkiem. Mam sygnały od ludzi, którzy mają sklepy, że nieraz wchodzą klienci, bo wdepnęli w psie odchody i zanieczyszczają i sklep, i mają też sami problem z tym. Także myślę, że nie jest to problem całego miasta ze względu na to, że jest mało strażników, ale też i w samym centrum brakuje po prostu interwencji tych strażników.
Też dużo jest takich negatywnych wniosków, jeśli chodzi o osobę samego pana komendanta. Dużo ludzi twierdzi, że nie powinno tak być, iż emeryt jest na takim stanowisku i zajmuje miejsce młodym, którzy mogliby, nie wiem, może w jakiś bardziej ambitny sposób podejść do zadania, może ta straż wtedy lepiej by funkcjonowała. Ja tu mówię to, co przekazują mieszkańcy, nie jest to wyłącznie moja opinia, także
Dobra.
to chyba z grubsza tyle, jeśli mogę coś dodać.
To tyle. Czy w związku z tą wypowiedzią jest jakiś, nie wiem, końcowy wniosek?
Według mnie w takiej formacji, jak obecnie Straż Miejska pracuje, jest ona w mieście niepotrzebna, gdyż są o dużo za wysokie koszty funkcjonowania tego, niewspółmierne do korzyści, jakie mieszkańcy osiągają.
To jest opinia tutaj Pawła Szramki.
To jest moja osobista i bardzo wielu osób, które się ze mną kontaktowało przed tą komisją, wysyłało mi wiadomości mailowe, co chcą, żeby spytać i tak dalej.
Dobra. No, ponieważ jest w tej wypowiedzi także, że tak powiem, wątek osobowy, to myślę, że będzie dobrze, jak pan komendant zechce dziś się teraz tutaj do tego ustosunkować.
Nazywam się Marek Fiałkowski, jestem komendantem Straży Miejskiej w Brodnicy. 11 lat.
Na pół etatu proszę dodać.
Na pół etatu, tak, na pół etatu. Panie Przewodniczący, bardzo serdecznie dziękuję Panu, że wywołał Pan to spotkanie. Ponieważ wydaje mi się, że może właśnie tutaj będziemy mogli pokazać to, czego co niektórzy nie widzieli, nie wiedzą, albo mając konflikt z prawem, walczą z tym, którzy egzekwują prawo. Ja między innymi nie wypowiadałem się w ogóle na forum, ponieważ wydaje mi się, że mieszkańcy mają prawo krytykować nasze poczynania. Ale też bym chciał, żeby przyjść, zapytać się, zobaczyć, poznać, bo wtedy jest łatwiej podjąć jakieś takie czy inne dyskusje wobec osoby, czy wobec całej formacji, jaką jest Straż Miejska. I szanowni Państwo, ja chciałbym na początku powiedzieć, że po przemianach, bo tutaj padło stwierdzenie, czy Straż Miejska jest potrzebna. Ja tylko powiem dwa słowa. Kiedy nastąpiły przemiany, to władze samorządowe dostały bardzo dużo zadań, między innymi oprócz oświaty, zdrowia, bezpieczeństwo i porządek.
I ustawodawca w tej uchwale tak pięknie napisał w artykule 7. Zaspokajanie zbiorowych potrzeb wspólnoty należy do zadań własnych gminy, w szczególności zadania własne obejmują sprawy 14. Porządku publicznego i bezpieczeństwa obywateli. I ustawodawca, jak to takie zadanie postawił, to dał narzędzie. I tym narzędziem jest właśnie Straż Miejska albo Straż Gminna. I Straż Miejska i Straż Gminna tak pracuje, jak są potrzeby danego środowiska. Zadania, które nasza Straż Miejska realizuje, one wynikają z zebrań, na których pan burmistrz uczestniczył. Tam mieszkańcy między innymi na tych zebraniach oczekują w jakiś tam sposób i te zabezpieczenie. Już o ile wiem, to pan Szramka nie chodzi na zebrania. W związku z tym my się do tego ustosunkowujemy. Do tego jest odpowiedni regulamin Straży Miejskiej i ustawa o Strażach Miejskich. I tam jest wszystko zawarte. I szanowni Państwo, Straż Miejska ani nie zastępuje policji, ani innych jednostek, a wręcz je uzupełnia. A ustawodawca, określając porządek, miał na myśli te rzeczy, które między innymi pan Szramka wymienił, które wymieniają mieszkańcy, bo mają rację, prawda? I to jest naszą rolą. Ja się bardzo cieszę, że nie padły tutaj zarzuty wobec straży, że nic nie robi, że chlawudę, że łapówy bierze, inne rzeczy. To bardzo jest piękne, bo jednak ci strażnicy takich zarzutów nie otrzymują. Jest tylko zarzut do komendanta straży, że jest emerytem, nie chodzi w mundurze.
No to by była katastrofa z do
Tak, tak, ja wiem o tym. I wtedy by był wniosek likwidować straż. No niestety. No bo tak, podstawa.
Byłaby podstawa.
I teraz, szanowni państwo, ja pokazałem, że straż miejska czy gminna, ona nie tylko jest potrzebna, ja uważam, że ona jest niezbędna. I jak czasami słyszymy gdzieś tam w Polsce samorządy mówią tak, no ja zlikwiduję strażników, oczywiście robią pod naciskiem takich ludzi jak forum tutaj pana Szramki, nie? Że zlikwidować strażnictwo. Ale ci ludzie nie biorą odpowiedzialności za te zadania, które trzeba, które spoczywają na burmistrzu. Bo to ktoś musi zrealizować to. A ja zaraz dojdę do mojej wypowiedzi, co realizujemy. I szanowni państwo, nieprawdą jest, jak tam na forum czytam, że damy pieniądze na paliwo policji i będziemy fajnie sobie żyli. Nie, ktoś, kto pisze takie coś, nie ma pojęcia. Ponieważ po pierwsze, przekazanie pieniędzy od samorządu do policji to następuje za pomocą porozumienia między komendantem wojewódzkim policji a burmistrzem.
A komendant wojewódzki policji, co on wie gdzieś tam w małej wiosce, czy tam psy są samowolnie latają, czy ktoś odśnieżył, czy sople z komuś spadają na głowę. On nie wie tego. Teraz to paliwo, te pieniądze trafią do puli, załóżmy, komendanta powiatowego policji. Komendant powiatowy policji nie pozwoli sobie na to, żeby w tej miejscowości ten samochód, bo tam dał paliwo, on tam stał i był w gotowości. Drugi aspekt tej sprawy. Pan burmistrz nie ma żadnych narzędzi, żeby policjant realizował zadania, które są ujęte w ustawie o samorządzie. Pan burmistrz może poprosić komendanta policji, a to, a tamto. A więc to narzędzie musi być. Teraz będziemy się zastanawiali nad tym, w jakiej ono ma być formie. W związku z tym ja przedstawiłem panu przewodniczącemu sprawozdanie z działalności Straży Miejskiej w Brodnicy, które mam obowiązek co roku przedstawiać komendantowi wojewódzkiemu policji, ponieważ nadzór merytoryczny nad działalnością straży ma komendant wojewódzki policji. I w tym sprawozdaniu wykazałem 1000 interwencji w 2014 roku. One są tutaj, miał być włączony ten, to jest 1000 zdjęć, proszę Państwa. I jest 1000 interwencji. I teraz zwrócę Państwu uwagę na taką ciekawostkę. Na te 1000 interwencji 446 interwencji jest od mieszkańców. To mieszkańcy zgłaszają do Straży Miejskiej bezpośrednio, że jest bezpański pies, zagraża dziecku, które idzie do szkoły. To mieszkańcy zgłaszają, że jest nieodśnieżony chodnik, że są nawisy śnieżne czy sople, że jest dzikie wysypisko śmieci. O, pan przewodniczący Pawlak mi ostatnio zgłaszał, że nad Drwęcą, za Polmą, za garażami jest dzikie wysypisko śmieci. To są rzeczy, które należą do mnie. Ja się do tego przyznaję, ja na to reaguję, to jest mój obowiązek. Nie jako emeryta, tylko jako komendanta Straży Miejskiej. I szanowni Państwo, 1000 interwencji na 4,5 etatu to jest bardzo dobry wynik. Byłem w poniedziałek na podsumowaniu bezpieczeństwa w komendzie wojewódzkiej, u pani wojewody, a komendant wojewódzki wypowiadał się. I Straż Miejska w Brodnicy dwa razy została wymieniona pozytywnie. A mianowicie za ten nieszczęsny radar, który fani pana Szramki go tam krytykują. A powiem dlaczego. Ponieważ stosunek mandatów z fotoradaru do mandatów z spraw porządkowych jest jednakowy. My nie mamy więcej mandatów z fotoradaru jak za te nieszczęsne nieczystości od psów, jak te wysypiska śmieci, jak te inne działania, które robią to strażnicy na co dzień. A szczególnie teraz z nową ustawą Jest bardzo dużo przypadków, że trzeba zmuszać niektórych naszych mieszkańców, żeby podpisywali umowy. Jak ma podpisaną umowę, to nie ma dzikiego wysypiska śmieci, bo nikomu się nie opłaci, prawda, wysypywać do lasu śmieci, jak on i tak musi za nie zapłacić, prawda? A więc to jest też działalność nasza. Nasza samorządowa, nasza Straży Miejskiej.
Marian, sekundkę, ja tylko wejdę w słowo, zaraz będziesz kontynuował. Drodzy Państwo, ten fotoradar ma tylko pełnić rolę prewencyjną, a nie formę karną.
Tak.
Drodzy Państwo, weźcie, zobaczcie, co się w innych gminach. My możemy zrobić 2 miliony, 3 miliony, bardzo proszę.
Formę zarobkową.
Będziemy co dzień radar stawiać na każdej ulicy i wtedy Straż Miejska stanie się źródłem dochodu. Ale chyba nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby było bezpiecznie w naszym mieście i żeby on miał charakter prewencyjny. I tak to robimy, bo nie problemem jest, żeby zwiększyć do 3-4 milionów dochody Straży Miejskiej. Ale wtedy jaki odzew będzie mieszkańców? Drodzy Państwo, ja tylko jeszcze dokończę. Piszą ci na stronach internetowych, którzy kiedyś byli ukarani przez tą Straż Miejską.
Nie tylko.
Oni mają przede wszystkim pretensje. Ale proszę bardzo, panie komendancie, proszę kontynuować.
Panie burmistrzu, ja nawet w niektórych momentach nie wystawiam fotoradar. Pan ma do mnie pretensje dyrektor Wysocki, bo ja mu tam na Matejki stawiam 2 razy fotoradar, bo tak mam w grafiku, tak jest to uzgodnione, tak jest to zatwierdzone, prawda? On by chciał, żebym ja częściej i on przecież woźnego wysyła. Specjalnie tam wysyła woźnego, który jako stopek zabezpiecza tak. Ja bardzo chętnie postawię. Pan burmistrz decyduje, bo pan burmistrz decyduje, ale pan burmistrz ma na uwadze, co powiedział, że jeszcze są dzikie wysypiska, że jeszcze są psy wałęsające, że teraz mamy problem patrolowania Drwęcy, bo mamy topieńca, prawda? Tam też są strażnicy. Tam pan Kędzia kiedyś właśnie zrobił takie zdjęcie bardzo ładne, gdzie pokazał tych strażników podczas patrolowania. Oni tam są razem z policjantami. My musimy sobie zdać sprawę, że policja nie zabezpieczy w 100% bezpieczeństwa, bo nie jest w stanie. I kontynuując moją myśl z odprawy. Komendant wojewódzki policji wyróżnił, powiedział o Brodnicy 2 razy, że stosunek mandatów z fotoradaru jest bardzo dobry, bo jest tyle samo, co za nieczystości, co jest za śnieg, za inne porządkowe sprawy. I druga rzecz, ewenement na całe województwo. Chciał, żeby tak było w całym województwie. My mamy na wyposażeniu urządzenie do mierzenia alkoholu. Kiedy strażnicy miejscy nie pracują, urządzenie zanoszę osobiście na komendę powiatową policji, bo to urządzenie ma służyć mieszkańcom naszego miasta. I każdy, kto jest dnia poprzedniego, chce jechać samochodem, może sobie pójść na dyżurkę, bezpłatnie, bez konsekwencji, bez niczego, dmuchnąć i powiedzieć: tak, ja jestem bezpieczny, ja mogę jechać. To jest dla bezpieczeństwa naszych mieszkańców. To jest nasza inicjatywa.
Byle nie podjeżdżał.
Byle nie podjeżdżał, tak, no bo on, no to jest, panie przewodniczący, to jest właśnie łamanie prawa, bo te 30 kilometrów na Matejki, gdzie dyrektor Wysocki się denerwuje, to też nie strażnicy jadą, to jadą nasi mieszkańcy, a w jakiś sposób i trzeba ich zmobilizować.
Teraz mówimy bardzo często, proszę Państwa, o bezpieczeństwie. Ja zgadzam się, my możemy jeszcze zwiększyć strażników o 100%, ale bezpieczeństwo to nie jest rzecz zamknięta i porządek. To nie jest rzecz zamknięta. To jest rzecz nieokreślona. My nie wiemy, jakie jutro nam będzie zagrażało niebezpieczeństwo. My wiemy, co mamy dzisiaj. I teraz, jeżeli my podzielimy nasze bezpieczeństwo w naszym mieście, ja robiłem taką analizę z komendantem powiatowym policji. Jeżeli to przyjmiemy za 100%, to 60% bezpieczeństwa zabezpiecza nam policja. Straż Miejska zabezpiecza to w 15%. W 5% zabezpieczają to sami mieszkańcy. Nie wiem, czy słyszeliście, że w Zgorzelcu nawet mieszkańcy się skrzyknęli i Straż Obywatelską za darmo sami się pilnują, ponieważ te służby są mało wydolne. A 20% jeszcze jest do zagospodarowania. I ja nawołuję mieszkańców, pomóżcie. Ale wiecie, jak wygląda pomoc mieszkańców? Wygląda w ten sposób, że mieszkaniec zadzwoni. A wiecie, pies lata samorzutnie tutaj, nikt się nim nie interesuje. Ja mówię, a kto zgłasza? Ja nie będę zgłaszał, bo właściciel psa będzie miał do mnie takie czy inne pretensje. Strażnicy jadą. Często nieprawdą jest. Jak jest prawda, to łapią tego psa. Pomagają, prawda? Ale o czym mówię? O odpowiedzialności mieszkańców. Jeżeli pan Szramka mówił o takiej odpowiedzialności, ja bym chciał z tymi mieszkańcami się spotkać, żeby oni mi pokazali, powiedzieli, panie, tu jest narobione i to jest narobione przez psa komendanta Straży Miejskiej i on jest winien. A wiecie państwo, jak jest ciężko dojść, czyje to jest nieczystość?
Drodzy Państwo, ja tylko wejdę w słowo tutaj, tu komendant ma szczególną rację, bo my nie mamy w zasadzie żadnego, tu radni już wiedzą, bo o tym mówiłem, może instrumentu oddziaływania na właścicieli psów, bo
Żadnych instrumentów.
Tak, tak.
Rada poprzedniej kadencji zrezygnowała z opłaty za psa.
Z rejestracji.
Tak jest.
Jeżeli ta opłata była wprowadzona, ona tam nie wynosiła dużo pieniążków rocznie, bo 50 zł tam powiedzmy maksymalnie to się kształtowało, ale każdy piesek był zarejestrowany u nas w Wydziale Podatkowym, każdy piesek miał identyfikator i wtedy po identyfikatorze można było łatwo dojść do właściciela. A teraz jest taka sytuacja, że nawet strażnik widzi, jak ten pies brudzi tymi odchodami, on nie ma możliwości, bo podejdzie do właściciela, właściciel się wyprze, powie, że to nie jego pies i na tym jego interwencja się kończy. I nie można też obarczać tutaj, że te pieski chodzą. Po to każdy ma pupila, panie Szramka, żeby każdy po swoim pupilu sprzątał. No takie jest niestety życie, to tylko i wyłącznie, drodzy Państwo, świadczy o naszej kulturze osobistej. Żeby wyprowadzić komuś na działkę psa, czy jeszcze najlepiej do sąsiada, niech on tam zrobi co trzeba, a u siebie jest czyściutko. I tak to się niestety odbywa. My już tysiące akcji w mieście przeprowadziliśmy, żeby tą czystość zachować. Rozdawaliśmy darmowe torebki, rozdawaliśmy rękawice, Inne metody stosowaliśmy, kupowaliśmy kosze, które były dla pieszków przeznaczone. Kosze oczywiście w Drwęcy wszystkie się znalazły. Zrobiliśmy specjalny wybieg dla psów przy Domu Kultury. Oczywiście to zostało zniszczone. No to jest nasza świadomość, to jest nasza kultura osobista. I tych czterech niestety strażników, których mamy, nie, tych tysięcy psów nie upilnują. I tu musicie mieć Państwo tego świadomość. I to, żeby zmniejszył się ten problem, to pan jako powiedzmy człowiek, który się udziela na tych stronach internetowych, powinien nawoływać: dbajcie o to, żeby te psy nie robiły, zabierajcie to ze sobą, miejcie te rękawiczki. Na zachodzie to jest normalne, u nas nie wiem, jeszcze wymiana dwóch pokoleń, że chyba dojdziemy wtedy do tego, dorośniemy, że to jest nasz zwierzak i należy po nim sprzątać.
Panie burmistrzu, i tutaj w tym dwa aspekty.
Proszę bardzo.
Sprawy bardzo przykre. Ulica Orzeszkowa. Podwórko. W piaskownicy chłopiec około 5 lat. Furtka otwarta. Wpada taki nieduży piesek do środka. To było jeszcze wtedy, kiedy obowiązywało szczepienie psów i płacenie podatku. Pies podleciał, no on chciał się bawić tym chłopcem. Chłopiec chyba z dwa razy czy z trzy uderzył go łopatką. Ten go ugryzł, krzyk, hałas, mama wyleciała, bardzo mądrze postąpiła, zamknęła bramkę, prawda? Chłopca wzięła i powiadomiła strażników. Strażnicy przyjechali, złapali psa, zobaczyli 620. Pani mówi, że nie ma tutaj przy sobie szczepienia, ale ma w domu, uwierzyli, pojechali do matki, dziecko nie dostało zastrzyku bolesnej uszów. Jest to efekt? Jest to efekt. Drugi przypadek. Na ulicy Wyspiańskiego kilka dni ludzie dzwonili z tego bloku, że psy załatwiają się w piaskownicy, gdzie się dzieci bawią. No ja ile razy wysłałem patrol, nie złapałem. I w związku z tym później już no, na ambicje, a co za straż, tak? To straż jest niepotrzebna, bo psy dalej tam robią. Zrobiłem zasadzkę. O godzinie 6 strażnik po cywilnemu, strażnik w mundurze. Strażnik po cywilnemu siedzi sobie na ławeczce i pod klatki środkowej wylatuje też taki ładny pieseczek, wlatuje do piaskownicy, pogrzebał, załatwił się, zagrzebał i wlatuje z powrotem. I jeden strażnik i drugi strażnik za tym psem. Ta pani, strażnicy wparowali, zobaczyła strażnik, a pójdziesz tu, tam, wykopała swojego psa, prawda? I teraz tak, nie, to nie jest mój pies, prawda? To nie. No to co zrobiliśmy? Złapaliśmy psa, zawieźliśmy do schroniska i w schronisku mu powiedziano, że bez wiedzy Straży Miejskiej nikomu go nie damy. A ja adres doszedłem, nazwisko napisałem. Miła pani, pani piesek, pupilek znajduje się w schronisku. Każdy dzień przechowywania kosztuje 100 zł. Czym później pani odbierze, tym więcej pani zapłaci. Na drugi dzień była i zapłaciła za 2 dni i 500 zł mandatu. Na pewno jest niezadowolona, na pewno dołączy do fanów, którzy, prawda, nie lubią Straży Miejskiej. To jest drugi przykład. I takich przykładów ja bym mógł tutaj z naszego życia wziąć, ale ja nie chcę przedłużać. I ja mówiąc o tych zarzutach, jakie stawia się Straży Miejskiej, ja się cieszę, że mówicie, że za mało pracujemy. Ale taka jest nasza wydolność. Ale może jeszcze inaczej. A może na dzisiaj, na ten dzisiejszy dzień jest taka nasza potrzeba, Że na razie starcza. Jak będzie potrzeba, burmistrz decyduje. Poprosi Radę Miasta o pieniądze, zwiększymy, bo może i trzeba było zwiększyć, prawda? Ale my musimy wziąć, mierzyć siły na zamiar. Teraz 6 lutego ukazał się artykuł w takiej dość poczytnej gazecie i było napisane, że Straż Miejska w Jabłonowie będzie likwidowana, ponieważ koszt utrzymania Straży Miejskiej w Jabłonowie wynosi 200 tysięcy złotych. Jest tam dwóch strażników. I zaraz jest napisane. Straż Miejska w Brodnicy kosztuje podatnika brodnickiego 338 złotych, 103 tysięcy złotych, tam 130 za mandaty, w związku z tym jest za droga, nieopłacalna.
Tysięcy.
To, co powiedział pan Szramka, że jest nieopłacalna. Proszę pana, ja bym życzył sobie, żeby ten redaktor, co to napisał, jakieś nauki do kształcenia z matematyki wziął. Bo proszę sobie odliczyć, od 338 odjąć 130, ile to jest? To jest 208. W Jabłonowie 202 strażników kosztuje, a w Brodnicy 208 kosztuje 4,5. No nie wiem, ja może źle liczę, może jestem starej daty, prawda? To jest tak proste do wyliczenia. I tak się wprowadza w błąd naszych mieszkańców, później ci mieszkańcy się burzą i piszą to, co pan Szramka powiedział, prawda?
Drodzy Państwo, jeszcze przepraszam, że wchodzę słowo. Przede wszystkim należy zacząć od tego, że samorząd nie jest spółką handlową, nie działa na podstawie prawa handlowego, tylko służy li wyłącznie zaspokojeniu potrzeb naszej społeczności lokalnej.
Dokładnie.
I my nie możemy to w kategoriach opłacalności, nieopłacalności.
Tak.
Jakbyśmy to rozważali, to nie opłaca nam się trzymać hali sportowej, bo musimy do tej hali dopłacać. Nie opłaca nam się trzymać basenu, bo musimy do tego basenu dopłacać. To nie jest zadanie samorządu i proszę tu nie mylić, mówię, spółek prawa handlowego nastawionych na zysk czy innych podmiotów gospodarczych z samorządami, bo my jesteśmy li tylko i wyłącznie, drodzy Państwo, do dyspozycji naszych mieszkańców i zaspokajania ich podstawowych potrzeb. I tak należy to komentować.
I jeszcze mam jedno takie dłuższe zdanie. Szanowni Państwo, ja uważam z mojego doświadczenia, ze spotkań z komendantami Straży Miejskiej w województwie, na tych wszystkich spotkaniach, i chciałem powiedzieć, że ten model, który został w Brodnicy wypracowany, chyba jest w tej chwili najlepszy, bo problem bezpieczeństwa znajduje się w jednej komórce, bo to, co mówimy o Straży Miejskiej, o tych psach, odśnieżaniu, soplach, śmieciach, no trudnych sprawach, nawet bezdomnych. Ten bezdomny, który był kiedyś na ulicy, na rynku, co pani Mrozowska bez przerwy zgłaszała, to zawdzięcza częściowo Straży Miejskiej, że go tam nie ma, a jest w Domu Pomocy Społecznej i ma jakiś tam byt zapewniony. Bo te mady, które chodziły po jego nodze, to zagrażały. Tam nikt nie chciał usiąść koło tego, mieszkańcy bez przerwy obrzydzeniem koło tego chodzili, a to był człowiek, który też potrzebował pomocy. Strażnik nie mógł ze wstrętem do tego podejść. I przy pomocy MOPS-u strażnicy ten problem rozwiązali. Ale chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na to połączenie tego problemu bezpieczeństwa.
Może mi się zarzuca również problem bezpieczeństwa od niewybuchów i niewypałów. I ja tu chciałem się usprawiedliwić. Proszę Państwa, ja mam uprawnienia minerskie. Przez pół roku pracowałem podczas rozminowania. I w styczniu, w połowie stycznia dzwoni dyrektor szpitala i mówi: panie Marianie, kopiąc fundament wykopaliśmy niewypał. Ja mówię: panie dyrektorze, pan ma starostę. Panie, ale wie pan, starosta za 3 dni załatwią, przyjadą saperzy, a ja teraz mam tak, budowę rozpoczętą i trzeba ewakuować chorych. Tak nie może być. Plan ewakuacji ma pan burmistrz. I pan burmistrz robi ewakuację szpitala, bo to wynika z ustawy o zarządzaniu kryzysowym. I teraz w tym fakcie, proszę państwa, proszę zwrócić uwagę, co się dzieje. Na 2 dni, bo 48 godzin ma patrol rozminowania na przybycie albo dłużej. A więc wstrzymuje się budowę. Pracownicy 2 dni nie pracują, ale dyrektor musi ewakuować chorych. Nie ma operacji, kroplówki i tudzież inne przypadki. Ewakuujemy szpital gdzie? Do gimnazjum numer 1. 2 dni nie ma lekcji. Ale czy PGK podstawia co najmniej 6 autobusów? Co się dzieje w mieście? Nie mamy komunikacji miejskiej. Ale Straż Miejska podjęła ten niewybuch, zabezpieczyła i po 2 dniach przekazała go do patrolu saperskiego. Czy to jest zła praca? Czy my chcemy wrócić do tego czasu, kiedy za 3-4 dni będą przyjeżdżać saperzy, a my wszyscy będziemy się przyglądać, a szpital będzie sobie egzekwował tam dalej? Przecież to jest dla dobra naszych ludzi. Mieszkańcy naszego miasta w tym szpitalu leżą. Czy to strażnicy coś złego zrobili? A oni to pilnowali ten granat przez 2 dni. Tam na zmianę stał strażnik i go pilnował. Bo ja sobie wyobrażam, że jakby on zginął, to ja idę do więzienia. Bo podjąłem się tego, żeby nie ewakuować chorych. I panie burmistrzu, ja mam taką propozycję, już więcej się nie będę wypowiadał, chyba że będą mnie pytania. Metodą innych instytucji, gdzie robi się dni otwartych biur, instytucji itd., itd. Ja mam propozycję dni otwartych patroli. Zapraszam pana Pawła o godzinie 9, obojętnie w jaki dzień. Pojedzie sobie z patrolem i zobaczy tą pracę, kiedy psa się goni, kiedy ludzie ubliżają tym strażnikom za te nieczystości, o które pan tutaj mówi. To będzie tak zwany otwarty patrol. Nie tylko pan Szramka, może jeszcze innych kolegów ze sobą. I wtedy jak skończy to, przyjdzie i powie do pana przewodniczącego: panie przewodniczący, zmieniam zdanie. A na forum powie: przepraszam tych chłopaków, którzy tam za te 2000 ileś i za tę nagrodę jubileuszową, prawda, którą też wygadują, prawda, oni tak ciężko pracują.
Nomen omen, która się należy jak koryto świni, bo to nie nasza decyzja indywidualna, tylko tak przepis prawa stanowi.
Dziękuję bardzo. Dokładnie.
Także tutaj też niekiedy mnie te artykuły państwa dziennikarzy dziwią, że robicie widły z igły, nie mając żadnych podstaw prawnych ku temu.
No pewno robi się to dla populizmu, dla wzniecenia niepokoju wśród mieszkańców, ale niestety są takie przepisy, że jeżeli komendantowi czy pracownikowi Straży Miejskiej taka nagroda się należy, to ją trzeba wypłacić i z tym się nie dyskutuje, bo tak stanowi prawo.
Panie burmistrzu, jest jeszcze jeden aspekt. Jak tak kogoś tam koli ten emeryt, to chciałem powiedzieć, że z budżetu pan burmistrz nie musi płacić na fundusz pracy za mnie. Dziękuję.
Chociaż jeszcze tu należy dodać, że ustawa jest tak skonstruowana, że preferuje na stanowiska komendantów Straży Miejskiej właśnie osoby, które były związane z wojskowością, z policją i oni mają pierwszeństwo w zatrudnianiu.
Tak.
To można to sobie sprawdzić.
Dziękuję bardzo.